Witamy na kanale Bajkomania. Zapraszamy na bajeczkę.
Rodzinne grillowanie. Dawno, dawno temu w małym miasteczku mieszkały trzy siostry: Kasia, Basia i Ania. Były one bardzo różne, ale miały jedną wspólną pasję, uwielbiały spędzać czas razem, jeść pyszne jedzenie i bawić się z dziećmi. Pewnego dnia, gdy wszystkie rozmawiały, Kasia wpadła na pomysł. Co powiecie na grill? Zrobimy wielką ucztę w moim ogrodzie. Będziemy jeść kiełbaski, boczek, a dzieci będą się bawić. Siostry szybko się zgodziły. Kasia zaczęła przygotowywać ogród. Nadszedł dzień wielkiego grillowania. Cała rodzina przyjechała do Kasi. Dzieci wpadły na podwórko w szale radości. Zosia, najmłodsza z dzieci, która miała dużo energii, biegnąc potknęła się o piłkę i przewróciła wprost na trawnik. Na szczęście nic się nie stało, bo zaraz podbiegła do niej Julka, śmiejąc się głośno i mówiąc: Zosiu, nie martw się, wstańmy i zagrajmy w piłkę. Tak, odpowiedział Kuba, najstarszy z dzieci, który miał już całe osiem lat i uważał się za prawie dorosłego. A może zróbmy wyścigi? Kto pierwszy dotrze do grilla, ten dostanie największą kiełbaskę. O, to ja będę pierwsza, krzyknęła Zosia i ruszyła z kopyta jak mały huragan. Ej, czekajcie, startujemy razem, zawołał Kuba, który właśnie zawiązywał sobie sznurówki. Dzieci szybko ustawiły się w rzędzie między jabłonką a leżakiem, który udawał bazę startową. Zosia znalazła patyczek i zrobiła nim linię w trawie. Tu jest start, a tam przy grillu meta. Grzesiek, który z daleka przyglądał się przygotowaniom, wykrzyknął: Ale nie przebiegajcie przez ruszt. To nie przeszkoda w torze przeszkód. Spokojnie, tatuś, wiemy, że grill to strefa specjalna, powiedział Kuba z poważną miną. Uwaga, gotowi, na miejsca, start! Krzyknęła Zosia, odliczając palcami do trzech. I ruszyli! Biegli przez trawę, omijając leżaki, zraszacz do wody, który nagle się włączył i ochlapał Kubę, przeskakiwali nad plastikowym flamingiem, który stał na środku ogrodu, a Julka przez pomyłkę wpadła do koca piknikowego, kręcąc się w nim jak naleśnik w kuchni. O nie! Zawołała ze śmiechem. Kuba przeskoczył ją zgrabnie jak prawdziwy tygrys i pierwszy dotarł do grilla. Wygrałem, największa kiełbaska dla mnie, ale zjem ją z wami wszystkimi. Podzielimy się, bo razem się bawiliśmy.
O, brawo, Kuba! Zaklaskały dziewczynki. To teraz gramy w piłkę, zaproponował Kuba. Dzieci potoczyły kolorową piłkę po trawie, śmiejąc się, robiąc turlanki i ślizgi na kolanach jak prawdziwi piłkarze. A każdy gol, nawet ten zupełnie przypadkowy, kończył się okrzykiem gol dla drużyny grillowej. I tak, zanim jedzenie pojawiło się na stole, dzieci zdążyły się wybawić za wszystkie czasy, a ich policzki były czerwone jak pomidory, a śmiech słychać było aż po drugiej stronie ogrodu. Dorośli w czasie, gdy dzieci się bawiły, zajęli się przygotowaniami. Paweł, mąż Kasi, próbował rozgrzać grill, ale nie bardzo mu to wychodziło. Podchodził do niego, dmuchał na węgiel i robił dziwne miny, jakby rozmyślał nad bardzo ważnym problemem. Chyba trzeba jeszcze trochę podmuchać, powiedział z przekonaniem. Grzesiek, mąż Basi, zaproponował, że zrobi to po swojemu. Sięgnął po wielki wentylator, który zabrał ze swojej piwnicy. Wiatr zawiał tak mocno, że wszystkie rzeczy zaczęły latać po ogrodzie, a liście tańczyły w powietrzu. Ojej, Grzesiek, nie rób tornado! Krzyknęła Basia, śmiejąc się. W tym czasie Wojtek, mąż Ani, trzymał się na uboczu i wyciągnął swoją ulubioną przyprawę. Zobaczcie, mam przyprawę na wszystko. Dodam ją do boczku i na pewno będzie pyszny, powiedział z uśmiechem. Wojtek, nie przesadzaj z tymi przyprawami, ostrzegła go Kasia. Pamiętasz, co się działo ostatnio? Wojtek przystanął, spojrzał na swoją wielką przyprawową butelkę, która dumnie błyszczała napisem Piorun Smaku, tylko dla odważnych, i uśmiechnął się lekko, zawstydzony. Tak, tak, wiem, mruknął. Ale ten boczek i tak będzie najlepszy. Wszyscy dobrze pamiętali ten dzień. Poprzedni grill skończył się bowiem boczkiem tak ostrym, że jeden kęs wystarczył, by Paweł zaczął ziać jak smok. A, ogień! Krzyczał wtedy, biegając wokół stołu z językiem wyciągniętym jak kameleon. Dajcie mi mleka, jogurtu albo loda, błagał dramatycznie, aż mały Kuba przyniósł mu kubek z wodą, niestety z wiaderka, w którym mył wcześniej klocki Lego. Basia nie mogła przestać się śmiać, a Ania przez pół godziny próbowała odratować boczek, mocząc go w lemoniadzie. Niestety nic nie pomogło, przyprawa była tak silna, że boczek nadawał się jedynie do odpędzania dzików, jak zażartował Grzesiek.
Od tamtej pory Piorun Smaku stał się rodzinną legendą, a każde wspomnienie tego dnia wywoływało salwy śmiechu. Dlatego właśnie, gdy Wojtek tylko zbliżył się do grilla z tajemniczą butelką, Kasia zareagowała błyskawicznie. Odłóż to, proszę. Dzisiaj robimy zwykły, smaczny, rodzinny grill, a nie ognisty turniej smoczych języków. Wojtek, choć z ciężkim sercem, posłuchał. Westchnął głęboko, odstawił przyprawę na stół i powiedział: dobrze, dobrze, ale ostrzegam, ten boczek i tak będzie tak dobry, że zniknie pierwszy. I z tą deklaracją zabrał się do przyprawiania boczku tylko solą i pieprzem, co było wielkim poświęceniem jak na Wojtka. Podczas gdy mężczyźni zajmowali się grillowaniem, kobiety zaczęły przygotowywać sałatki. Kasia kroiła pomidory, a Basia siekała ogórki i paprykę. Pomidory wyglądają jak malutkie piłeczki, śmiała się Kasia, układając je na talerzu. Ania dodała oliwki i kukurydzę, a potem postanowiła zrobić specjalną, orzeźwiającą lemoniadę. Do lemoniady dodam kawałki truskawek, będzie pyszna, powiedziała z radością. Mężczyźni już zaczęli grillować kiełbaski, a zapach unosił się w powietrzu, zachęcając dzieci do jeszcze większej zabawy. Julka i Zosia biegały w kółko, trzymając się za ręce, a Kuba rozkładał klocki na trawie, aby stworzyć grillowy zamek. To będzie najpiękniejszy zamek na świecie, mówił Kuba. Po chwili Grzesiek zauważył, że z grilla wydobywa się zbyt dużo dymu i postanowił go delikatnie przestawić. Kiedy jedzenie było już gotowe, wszyscy zasiadali do stołu. Kiełbaski, boczek i karkówka były perfekcyjnie przygotowane, a talerze uginały się pod ciężarem pysznych sałatek i owoców. Dzieci usiadły na kocach, trzymając w rączkach talerzyki pełne smakołyków. Każde z nich zaczęło śpiewać wesołą piosenkę o jedzeniu, a Zosia kręciła się w kółko, trzymając w rękach swój kawałek boczku. Jem boczek, jem kiełbaskę, jem sałatkę, bo to smakowite, śpiewała Zosia, tańcząc w kółko. Kuba zaczął jeść z zamyśleniem. Mmm, ten boczek smakuje jak wygrana w wyścigach, powiedział, a wszyscy zaczęli się śmiać. Właśnie, kto pierwszy zje, ten dostanie deser, dodała Basia, przynosząc miski pełne owoców. W tym momencie dzieci zaczęły jeść jeszcze szybciej, bo wiedziały, że po obiedzie czeka na nie pyszna owocowa sałatka i lody. Paweł podszedł do Kasi i powiedział: Mój grill to prawdziwa magia, nie? Patrz, jak to wszystko smakuje. Tak, Paweł, ale najważniejsze, że wszyscy się bawiliśmy i spędziliśmy czas razem.
To najlepszy grill, jaki kiedykolwiek zrobiliśmy. Po obiedzie dzieci bawiły się na huśtawce, a dorośli rozmawiali przy stole. I tak cała rodzina spędziła resztę popołudnia, śmiejąc się, bawiąc i jedząc smakołyki z grilla. Bo najważniejsze w rodzinnych spotkaniach jest to, że wszyscy razem się bawią, śmieją i dzielą pysznym jedzeniem. A grillowanie to doskonała okazja, żeby stworzyć wspólne wspomnienia, które będą towarzyszyć przez całe życie. Dziękujemy, że byliście z nami w tej bajkowej przygodzie. Jeśli podobała Ci się bajka, daj łapkę w górę i subskrybuj kanał Bajkomania. Kliknij dzwoneczek, aby nie przegapić nowych bajeczek pełnych przygód. Do zobaczenia w kolejnej bajce. Czeka na Ciebie nowa historia.